Serwus moi mili, dzień dobry, z tej strony Milki i dzisiaj bardzo miły odcinek nas czeka, ponieważ słuchajcie, jest szczypson na Palionowie i ja stwierdziłam, że musimy zrobić coś miłego, bo dawno w sensie niczego miłego nie robiliśmy, a bardzo fajnie robić dobre uczynki i w dzisiejszym odcinku damy Szczypsonowi pieska. Tak, widzowie, dokładnie, pieska. I ja, słuchajcie, naprawdę nie powiem jak, nie powiem jak bardzo starałam się, aby tego psa tutaj, słuchajcie, zwinąć, nie oswajając go, ponieważ nie mogę go oswoić po to, żeby Szczypson go po prostu, wiecie, no dostał i to był normalnie jego pies. Także widzowie, mam nadzieję, że Szczypsona w sumie nie ma w domku, czekajcie, to w sumie trzeba sprawdzić, bo jak on jest w domku, to trochę przypał, bo ja bym chciała zrobić tak, że wniosę mu tego pieska do domku. Czekajcie, czy ja widzę gdzieś jego nick? Ej, chyba nie widzę. Dobra, chyba mamy drogę wolną. Jeszcze tak, czekajcie, wejdę sobie może e, elytrą tak polecę, wiecie, tak niby to jest całkiem normalne, latanie elytrą, udaje, że ląduje, okej, okej. Taralalala, normalnie sobie lecę. Czy tu jest gdzieś jego nick? Moment, my się tutaj tak schowamy na dachu. Ej, chyba nie widzę. Dobra, to możemy tam, mam nadzieję, że iść. I tak już go tutaj nigdzie nie ma, więc zarobi się. Dobra, słuchajcie, wchodzimy tam zaraz do domku z tym pieskiem. Muszę jeszcze, słuchajcie, wziąć kostki, żeby Szczypson go sobie oswoił. No i nie wiem, no mam nadzieję, że się, słuchajcie, ucieszy. Zobaczcie w ogóle, mam też niebieski barwnik, żeby mógł sobie od razu przefarbować tego pieska obroże na niebiesko, więc słuchajcie, ja myślę, że on będzie, no, bardzo szczęśliwy i nie wiem, możecie napisać, jakie inne dobre uczynki możemy, widzowie, wykonać na Palionowie, piszcie koniecznie w komentarzach, a ja powinnam mieć tu gdzieś kostki, czekajcie, tylko gdzie? Ja tu na pewno miałam dużo kostek. Tu są kostki, elegancko, trzydzieści pięć kostek, to na sto procent starczy, mam taką nadzieję. Mam też oczywiście znacznik, żeby on sobie tam go elegancko nazwał, no jedyne co to nie mam rzeczy na budę, ale ja mam nadzieję, że to nie jest jakoś, słuchajcie, um, ważne, na pewno on ma jakieś surowce, także słuchajcie, luz blues, nie? Takie rzeczy jak buda i inne, nie wiem, coś, coś w sumie co potrzeba do psa, ale po prostu cała reszta rzeczy to jakoś ogarnie. Dobra, piesek, czy ty za mną pójdziesz? Mam nadzieję, że tak, więc uwaga, widzowie, próbujemy. Jest, dobra, idzie, słuchajcie, jest grzeczny, to, to się liczy, jest lojalny i, i wierny, mam nadzieję. Chodź, piesek. Ciekawe, jak go on w sumie nazwie, ja nie wiem, słuchajcie, on wygląda jak każdy pies w Minecrafcie. Ja jestem ogólnie, ja wolę koty, wiecie? Więc no nie wiem, no a, dobra, słuchajcie, aż mi się po prostu niedobrze <laughs> zrobiło na myśl psów, no ale dobra, sorry widzowie, okej? Wszystkie zwierzęta są fajne, słodkie, trzeba je oczywiście lubić, kochać. Okej, czekajcie, teraz, teraz tak sprawdzę, czy na pewno go tam nie ma, bo byłby mega duży przypał, jakby on tam jednak był, ale jest, słuchajcie, wolno, dobra, dobra, jest super, chodź piesek, szybko, bo się drzwi zamykają, dobra, słuchajcie, elegancko. I teraz musimy gdzieś dać tego pieska, i a może byśmy go dali na górę, tylko czekajcie, jak to się idzie, bo ja oczywiście nie ogarniam tych labiryntów, niczym sklepy cynamonowe. Dobra, okej, tędy jakoś, chodź, bo zaś tutaj, no i widzisz, kurde, mówię ci pies, żebyś się pośpieszył, a ty wolno, jak nie wiem co idziesz, dobra, chodź. I damy, słuchajcie, tego pieska na górę temu do sypialni, bo on tam chyba ma sypialnię, szczerze, ja nie wiem, słuchajcie, nie ogarniam już, gdzie on śpi, ten człowiek, bo on ma tutaj naprawdę niezłą, nie, niezłą rozwałkę. Okej, gdzie go tutaj przywiążemy? Dajmy na to, że tutaj, dobra, jest, działa, wszystko działa, okej. Mam nadzieję, że jest w porządku, słuchajcie, dobra. Idziemy teraz po Szczypsona, tylko gdzie on jest, nie mam pojęcia, mam nadzieję, że gdzieś blisko. Czekajcie, wyjdzie, a czy, ja go tam widziałam? Jest, ej, dobra, wraca do domu akurat, o kurde mol, o kurde mol, dobra, szybko widzowie, szybko, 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 bo on nie może nas tutaj widzieć, że my jesteśmy w ogóle w jego domu, bo to będzie mega, mega dziwne, to będzie turbo dziwne. Dobra, czekajcie, szybko, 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 okej, okej, okej.
Co robiłaś u mnie na chacie? Wytłumacz się.
Cześć Szczypson, ja właśnie szukałam ciebie, bo chciałam ci coś powiedzieć i pokazać i coś ci dać tak w sumie.
To się puka. Puka się do drzwi.
No to puk, puk. Nie widzisz, nikt nie otwiera.
Ale nikogo nie ma w domu.
No bo ja tylko, wiesz co, ja zrobiłam tak, halo Szczypson, no i odwracam się i ty nagle tutaj przyszedłeś, rozumiesz? To tak dosłownie było. Tak, to tak było.
Nieprawda, widziałem, widziałem jak wybiegałaś. To ukradłaś.
Nie, nie. Nic nie ukradłam. Poza twoim sercem nic.
Złodziej na mojej chacie, złodziej!
Nie, nie, przestań, nie słuchaj, Szczypson, ja coś dla ciebie mam. Coś miłego, ale musisz zgadnąć, co to jest najpierw.
Co masz dla mnie? Aha, czyli...
Ej, w ogóle jakiś blady jesteś.
Hmm, co mogłaś mi zabrać ze skrzynki, a teraz wmówić mi, że to jest moje?
Czekaj, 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 czekaj. Czemu ty jesteś taki blady?
<laughs> Czemu jestem... Co?
No, odbladziłeś się albo coś ten?
Jaki blady?
Czy, czy mi się wydaje, że jesteś taki blady?
Nie, czemu?
No nie wiem, tak mi się wydaje, że jesteś taki, coś, nie wiem. No za mało owocków jesz! Szczypson, co ty to?
Myślę, że myślę, że nie, bo ja jem dużo owoców.
No nieprawda, bo jesteś blady, anemię zaraz będziesz miał, słuchaj, tyle z tego będzie. Dobra.
Nieprawda, jem dużo owoców.
Nieprawda, to jest właśnie zakłamanie.
Dobra, yy, co mi ukradłaś i co chcesz mi oddać?
Nic ci nie ukradłam, nic ci nie ukradłam, ale chodź, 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 śmiało. Zapraszam do twojego <laughs> domu, bo to całkiem normalne. Zobacz, Szczypson, masz trzy szanse. Chcę ci coś dać, bo ogólnie ja cię bardzo lubię, jestem moim przyjacielem, rozumiesz?
No.
Ja y, cenię ciebie jako przyjaciela y, i w ogóle wszystko, co dla mnie robisz.
Mhm.
Ja ci chciałam po prostu podziękować i coś ci dać, więc masz trzy y, szanse, żeby zgadnąć, co to jest za prezent. Dawaj, numer jeden.
Dobra, a więc pierwszy mój strzał to będzie... Mm, to będzie nowy aparat.
To będzie... Nie, nie, do, do, zmarnowana szansa. E, ko kolejna, kolejna, druga, druga opcja, druga opcja, no.
Dobra, dobra, druga opcja w takim razie to...
Poza tym po co ci jest nowy aparat? Przecież to jest jeden model.
No tak, ale tak chciałem strzelić po prostu, licząc na to, że może to będzie to.
<laughs> Okej.
Chciałem ci zasugerować, że chciałbym nowy aparat.
Aha. Okej, dobrze, zapamiętam sobie, zapamiętam sobie w takim razie, no.
<laughs> Nie no, yy... kurczę, nie wiem, no, z, z zielone?
Nie, to jest coś miłego w dotyku. I coś słodkiego. I to nie jestem ja.
Mm.
Dlaczego się nie odzywasz?
Kurczę.
Już myślałam, że po prostu jesteś załamany tym, co powiedziałam, ale okej.
Czekaj, myślę, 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 myślę. Myślę, myślę, myślę.
Myśl, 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 myśl.
Coś słodkiego, miłego w, w dotyku.
I miękkiego, tak w sumie. Tak, miękkie, fajne, słodkie.
Eee, galaretka.
Ja nie wiem, skąd ty bierzesz te rzeczy, ale to jest naprawdę impossible. Ale dobra, słuchaj, nie zgadłeś, nie zgadłeś, nie zgadłeś, ale dobra, i tak, słuchaj.
Co? Nie zgadłem? No to jest jeszcze słodkie i...
No zaraz zobaczysz, gościu, chodź, Jezu, ja się nie mogę doczekać.
i ten. Dobra, gdzie my idziemy?
Okej, dobra, czekaj, zaraz chodź, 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 pokaj, powoli, powoli. Dobra, stój tu, stój, stój, stój tu. Zamknij oczy, zamknij oczy.
Kurczę, niestety zobaczyłem.
<laughs> No nie, no ale dobra, niech będzie, chodź. To dla ciebie, Szczypson.
Co? Tego szczura?
Co, jakiś szczur, to jest piesek!
<laughs>
<laughs> Ja dla ciebie pieska tutaj z zmontowałam.
No dobra, no, ale...
Popatrz, nawet mam na nim tak.
Problem jest taki, że ja tutaj jestem od święta.
Mam tutaj też obrożę na niebiesko i mam też mnóstwo kostków, żebyś mógł go okostkować. Popatrz, jak się na ciebie patrzy.
Aha, dobra.
O, polubił mnie.
Jest! I on jest twój pieskiem, Boże, jak to jest słodkie, Szczypson, masz swojego psa w końcu.
Nie, to trzeba inny niebieski trzeba, bo ten jest jakiś taki dziwny.
No Jezu, no nie mam innego niebieskiego, ja nie mogę, nie dość, że dostaję obrożę, wszystko tam też noży.
Dobra, na razie, na razie, na razie może być.
Dobra, zaraz ogarniemy.
Czekaj, muszę mu imię wymyśleć, imię.
I teraz trzeba nazwać go. Jak go nazwiesz, jak go nazwiesz? Dawaj, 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 jakie będzie on miał imię?
Kurczę, nie, masz jakiś pomysł?
E, nie wiem, pies. To jest całkiem dobre imię w sumie.
No dobra, no to będzie pieseł.
Pieseł. Pieseł to jest zarąbiste imię, pieseł.
<laughs> Nie.
Dawaj, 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 dawaj.
Nie. Eee...
No dobra, czekaj, inne imię, no to na przykład...
Dobra, mam.
Aha, już, już, ja już chciałam tutaj wymyślić jakiś, nie wiem, Kostkonator trzy tysiące albo...
Nie, nie. To musi być miłe imię. Musi się kończyć na ek.
Aha, miłe imię. Ek? Piesek.
No na przykład.
<laughs>
Albo...
Czemu on nie ma niku?
Nie wiem.
<laughs> A jak go nazwałeś? Halo?
Ej, ale zniknął mi name taki, nie widzę niku.
Czyli coś się zepsuło. Okej. Typowo, typowy dzień na Palionowie, widzowie, u ciebie też nie, czyli to po prostu jest coś nie tak.
Ale ja u ciebie też nie widzę niku.
A jak go nazwał?
Czyli jakiś zbugowane. Nazwałem go Szczurek.
Jak go nazwałeś? Szczurek? Ja nie mogę, no po prostu mistrz imion dla psów to jest Szczypson!
<laughs>
Psa nazywa Szczurek! A powiedz mi jeszcze jedno.
No ale to dobrze brzmi. Halo, Szczurek. Do nogi.
Tak, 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 ale powiedz mi, słuchaj, ee...
Puszczam cię z obroży. Biegnij, jest... O kurczę.
<laughs> Co się jeszcze przypomniało.
Biegnij, jesteś wolny. Uciekaj póki możesz.
Słuchaj, ja mam do ciebie pytanie, gdzie jest, gdzie jest Gary?
Uciekaj od niej, uciekaj od niej, bo ona cię do, dopadnie cię, rozumiesz?
Gdzie, gdzie jest Gary? Gdzie jest Gary?
Eee...
Gdzie jest Gary? To była koza, którą ja ci w ogóle wręczyłam.
Czekaj, a dasz mi smycz?
No sorry, no wybacz mi. Smycz też jest oczywiście w zestawie.
Chodź, musimy iść na spacer z psem.
Jezu, jak to słodko wygląda.
Wiesz co, Gary? Nie... Jaki Gary? Jaki Gary?
No ta koza, którą to, która to była, ja widziałam na TikToku, co wy z nią zrobiliście z Dave'em, wiesz? Po prostu jesteście, wy powinniście mieć zakaz od animalców na zbliżanie się do zwierząt. Czy ciągniesz tego psa biednego.
Chodź, Szczurek, ona jest jakaś nawiedzona.
Ja nie jestem nawiedzona, a, a, ale w ogóle co, co ty tutaj mówisz? I musimy znaleźć tutaj kwiatka. Jasno-niebieskiego kwiatka.
Kogo?
Kwiatka, kwiatek. Tam jest kwiatek, ale on będzie ciemno-niebieski.
Ale ty mijałeś jasno niebieski, musimy znaleźć cyjanowy.
No właśnie, i tu jest, nie, tu jest zły. Kurde, albo mączkę kostną. Stary, to jest mądre. Możesz zrobić mączkę. Gdzie ty jesteś?
A, czekaj. Ja już mam.
Czekaj. Mamy mega mądry, my jesteśmy mega mądrzy razem. Popatrz i teraz daję ci to. Aha.
Dobra, ja już mam, ja już mam barwnik od dawna.
Aha, no to fajnie. No to fajnie.
Spokojnie.
Okej. I teraz jest słodki niebieski.
No i działa.
No i fajnie, bo Jezu, jak ty wyglądasz fajnie, stary. Jezu, i jak ty mogłeś <laughs> tak zrobić?
<laughs>
Ty masz psa i ty też się tak zachowujesz, biedny pies. Wiesz co, ja zadzwonię jutro do animalsów, żeby przyjechali i ci po prostu tutaj zbadali e, sytuację, czy ty czasem się nie maltretujesz w ogóle i nie znęcasz się nad zwierzętami.
Ale, ale, ale ja to zrobię. Dobra, tam. Spokojnie, to zrobiłem, zrobiłem to na potrzeby komedii, zrobiłem to na potrzeby komedii.
Ciekawe, no na pewno, na pewno, na pewno, już ci uwierzę w to.
<laughs>
Dobra, to jak oceniasz swój prezent pieskowy od zera do dziesięciu?
No spoko, nie? O, tu mam, patrz, tu mam budę nawet dla niego.
O, i elegancko!
Bo tu kiedyś był lis, ale mi go, ubili mi go.
A, to smutne w sumie. Co tam jest napisane?
Potrzebuję pomocy, Dave. <laughs>
<laughs> My chyba musimy iść do Dave'a. A ja myślę, że to dziesięć lat tutaj stoi.
Nie, to chyba stare, wiesz?
To prawda, ale zobacz, elegancki tutaj szczurek sobie tutaj fajnie.
Siadaj.
Jezu, jak słodko. Widzisz, ty też się cieszysz?
Patrz.
Co?
Weź tam do środka.
Nie, bo to tam chcesz mnie zamknąć.
Myślisz, że ja już wszystko wiem, ja już wszystko wiem.
A, chciałem jej po prostu...
Znam twoje postępowania po prostu. I twój system działania. Dobra, Szczypson, robi się ciemno. Jest już ciemno.
Jest już ciemno. <laughs>
Ale <laughs> wszystko jedno. Dobra, Szczypson, ja idę.
O kurczę, jakie synchro.
Trzymaj się, Szczypson, i bądź zdrów.
Trzym się, dzięki za psa oczywiście, bardzo s- spoko.
No, spoko.
Ja oczywiście powiem tak, no... Jak się tu ucieszyć, jak się nie ucieszyć, no.
Wyglądacie pięknie, naprawdę cudownie. I to jest, no...
Szczurek, wygoń ją z mojej posiadłości. Bierz ją.
Dobra, i... Nie, dobra, idę! Patrz, Szczypson, paszczurek! <laughs> Dobra, widzowie.
Kurczę, nie dogoniłem jej, szczurek, mamy problem.
No, dzięki Bogu, dzięki Bogu, dzięki Bogu, widzowie. Dobra, idziemy szybko do domku, ponieważ nie chcę zostać zagryziona na śmierć. Eee, a wy, widzowie, zostawcie łapkę, wiecie. Wiecie jak to jest. Zostawcie łapkę, suba. No i co? Widzimy się jutro o szesnasta zero zero na kanale. Buziak dla was, pa pa.